Lincoln Navigator. Egzemplarz, który trafił do naszego serwisu na montaż instalacji gazowej, pochodzi z 2012 roku. Wyposażony w ośmiocylindrową benzynową jednostkę napędową o pojemności 5,4 litra i mocy aż 305 koni mechanicznych. Sercem instalacji jest sterownik STAG QMAX 8, wyposażony w komunikację OBD, jest niezastąpiony w tym przedstawicielu amerykańskiej myśli technicznej. Dopasowuje w czasie rzeczywistym dawki paliwa do 8 wtryskiwaczy ACW03, które zamontowaliśmy tutaj nie bez powodu. Możliwość instalacji ich pojedynczo, nie na listwie, umożliwia zastosowanie jak najkrótszego dolotu gazu do kolektora, co w późniejszym czasie pozwala na precyzyjną regulację instalacji. Dwa reduktory STAG ACR01 dzięki swojej dużej wydajności zapewniają podaż gazu na wysokim poziomie, nawet w przypadku dynamicznego przyspieszania. W tej instalacji klient bez żadnej dopłaty otrzymuje od nas aż 3 filtry, jeden fazy ciekłej oraz dwa odstojnikowe fazy lotnej. We wnętrzu Lincolna w miejscu wyznaczonym przez klienta zamontowaliśmy przełącznik instalacji. Oprócz stanu paliwa informuje użytkownika o zbliżającym się przeglądzie. Wlew gazu umieściliśmy pod klapką wlewu benzyny. Takie rozwiązanie jest zarówno estetyczne, jak i wygodne. Pod samochodem umieściliśmy zbiornik toroidalny o pojemności aż 82 litrów. Montaż zbiornika pod samochodem to świetne rozwiązanie, przez co pojemność bagażnika nie zostaje pomniejszona. Po regulacji na drodze i hamowni podwoziowej Lincoln Navigator jest gotowy do wydania klientowi. SIMEX to firma, która profesjonalnym montażem instalacji gazowej zajmuje się od 1999 roku. Jej siedziba mieści się w Kolonii Poczesnej koło Częstochowy. Ten nowoczesny obiekt posiada m.in. poczekalnię dla klientów, w której to pijąc pyszną kawę, klient na bieżąco widzi przebieg wszystkich czynności serwisowych sprawowanych przy jego samochodzie. Profesjonalne doradztwo w doborze instalacji gazowej to klucz do zadowolenia klienta, które w firmie SIMEX stawiamy na pierwszym miejscu. Na nasze instalacje gazowe udzielamy do 6 lat gwarancji. Jesteśmy pewni jakości swojego produktu i usług. Wszelkie ustalenia z klientem, rodzaj podzespołów oraz cenę klient otrzymuje na zleceniu serwisowym. SIMEX to przede wszystkim grupa wykwalifikowanych specjalistów, którzy niezmiennie od kilkunastu lat Dążą do perfekcji w montażu instalacji gazowej. Każdy samochód, który opuszcza nasz serwis, poddany jest szczegółowej regulacji na drodze oraz hamowni. Robimy to z najwyższą starannością, bo wiemy, że ten proces bezpośrednio przyczynia się do długiej i bezproblemowej eksploatacji naszych instalacji, a to przekłada się na zaufanie i zadowolenie naszych klientów. SIMEX. Już wiesz, komu możesz zaufać.